Jesteśmy po kolejnej prelekcji naszego prelegenta Dominika, który zacznie od tego, że opowie kilka słów o sobie, a my zadamy kilka pytań, które bardzo nas zaciekawiły na jego prezentacji.
Kilka słów o sobie.
Dziękuję za możliwość uczestniczenia w konferencji. Cieszę się, że panel cieszył się takim dużym zainteresowaniem. Do dzisiaj jest dobrze, że przestali bić brawo, bo nie moglibyśmy <laughs> zacząć.
Wczoraj był mecz z Rapidem i nie było tylu braw, naprawdę, po trzeciej bramce.
Dokładnie, bo mimo 4-1, nie?
Także fajnie, że to tak wyszło. <laughs> Fajnie, że jesteśmy na stadionie, to ta aura jednak dominuje. Wracając poważnie do tematu, jeśli coś o sobie. Cieszę się, że miałem przyjemność tutaj wystąpić jako prawnik, który obsługuje sprawy o charakterze Cyber Law Investigation, czyli takie sprawy, które zostawiają ślad cyfrowy w sieci. Moją rolą jako prawnika jest zbudowanie czytelnej interpretacji pomiędzy klientem a organami czy też sądem. Moją rolą również jest zbudowanie materiałów przygotowawczych do rozwoju sprawy, do zbudowania jej zaplecza. Właśnie fajnie, że na seminarium, które mieliśmy tutaj przyjemność właśnie na waszej konferencji poruszyć takie bardzo fundamentalne kwestie, właśnie zabezpieczanie śladów cyfrowych i też uchylić jakby zaplecze pracy prawnika i pokazać, że częstym właśnie problemem jest to, że możemy stracić taki dowód cyfrowy, który z jednej strony jest potwierdzeniem jakiegoś namacalnego incydentu, a z drugiej strony może być też linią obrony dla klienta, którą też może stracić. I może o tym coś troszeczkę bym
Tak, bo to zrobiło duże wrażenie na naszym audytorium.
zauważyłem, że największe zainteresowanie właśnie.
Tak, kiedy zacząłeś opowiadać o takich niuansach, w sumie wynikających i opartych o technologię, które mogą sprawić, że dany dowód zostanie przyjęty do akt sprawy albo nie. Podawaliście przykłady, możesz nawet przytoczyć teraz jakiś taki niuans, który może sprawić, że coś zostanie odrzucone albo przyjęte, a możemy sobie odpowiednią technologią, czy też samą procedurą technologii sprawić, że będzie ok.
Jasne, jak... No tak. Zwróćcie proszę uwagę, że to nie jest tak, że powiedzmy ktoś przyniesie na pendrive'ie jakieś informacje do sądu i powie, zróbmy z tego sprawę.
A myślę, że wiele osób tak to postrzegało, nie?
Tak myśli. Tak myśli, że to tak wygląda. Albo że przyniosę...
Ja też, także jeżeli tak myśleliście, to nie czujcie się źle, nie?
To od dzisiaj proszę zmienić w ogóle nastawienie, od dzisiaj wszystko się zmienia.
To właśnie, żebyśmy tak, wiesz, zeszli na poziom takiego przeciętnego słuchacza, którym pewnie ja też bym był. Z punktu widzenia właśnie takiego legalowego, masz jakieś ważne dokumenty, ważne dowody w sprawie na pendrive'ie, na jakimkolwiek innym nośniku, w chmurze. Jak wy to obsługujecie? Co wtedy?
No tak, przede wszystkim taka sprawa, zaplecze takiej sprawy opiera się o fundamentalne techniczne aspekty informatyki śledczej. Żebyśmy w ogóle mogli przedstawić jakikolwiek akt oskarżenia czy obrony, wykorzystując takie informacje, musimy przede wszystkim mieć do wszystkiego czytelną i logiczną podstawę prawną. Czyli zaczynamy od źródła pochodzenia. Później druga kwestia jest zabezpieczenie takiego dowodu. To nie może być sposób amatorski zabezpieczenie, tylko musi to zrobić biegły, ktoś, kto ma kompetencje do tego, który później po zabezpieczeniu takiego dowodu, co jest właśnie istotne w zabezpieczeniu dowodu? Przede wszystkim to, że już on nie będzie dalej malwersowany, modyfikowany, nie będzie można do niego mieć dostępu. To są na przykład komputery, to są właśnie różnego rodzaju telefony, nośniki informacji, prawda? Wszystko to, co jako użytkownicy korzystamy. A w momencie, kiedy dostajemy bardzo profesjonalnie skonstruowany akt oskarżenia lub jakiegoś uchybienia, no to wtedy, jeśli nie mamy takich podstaw w zabezpieczeniu technicznym, to żaden sąd nie dopuści takiego dokumentu do tego, żeby nabrało to poważny charakter. I wszystko zależy, w jaki sposób patrzymy na taki dokument. Czy on ma, jeśli on wykluczy ze sprawy naszą niewinność, no to można powiedzieć, że mamy wszystko na pendrive, że jesteśmy niewinni, a sąd powie, ale że druga linia podważy tego autentyczność i powie, że mogło być zmodyfikowany albo nie w tym czasie, albo cokolwiek i już w zasadzie cała ta narracja prawna i cała ta interpretacja kończy się.
No dobra, jak przychodzą do Was klienci, niezależnie jakby od charakteru i mają jakieś dowody cyfrowe, tam wspominaliście, że ważna jest suma kontrolna, żeby to zabezpieczyć jakąś sumą, bo ona potwierdza to, że nikt tego nie modyfikował.
Tak, tak.
No i teraz jak przychodzi do Was klient, to czy on przychodzi z tymi dowodami już nie zrobionymi na pendrive, ale już zabezpieczonymi sumą kontrolną i on z tym może przyjść i powiedzieć, to są te dowody, czy raczej to wygląda tak, że on przychodzi i mówi, była taka sytuacja i wy w jakiś sposób wyznaczacie kogoś albo robicie to za klienta, albo mówicie, co on ma zrobić, żeby te dowody
Jesteście w stanie pokierować.
Mhm.
przygotować.
To jest bardzo skomplikowane case study, bo to wszystko zależy oczywiście od stadium przypadku i w ogóle...
Ale na odpowiedź masz minutę.
Tak. <laughs> Zrobię to w 30 sekund.
Dobra, cześć. Okej.
Słuchajcie, ogólnie to jest tak, że wszystko zależy, bo tak, jeśli ktoś powie pytanie, bo jeśli klient powie, że coś takiego się stało, ale jeszcze nie, konsekwencji prawnych tego nie ponosi, no to sprawa rozbija się bardziej na tym, w jaki sposób, kto mu wypunktuje ten incydent, prawda? Jeśli zrobi to już ktoś, kto ma w tym interes prawny, no to wtedy co robimy?
Jeśli już ten interes prawny jest zabezpieczany przez organy, no to już to, co jest zabezpieczone, czy już robią to informatycy śledczy, już jest w aktach i później można powiedzieć, my już mamy do tego dostęp i po prostu patrzymy technicznie, czy prawnie to było dobrze zrobione, czy były jakieś, czy prawidłowo nawet informatyka śledcza, która też popełnia błędy, dopuszcza takie dokumenty do akt, które później mają kogoś o coś obciążać. Druga sytuacja jest taka, jeśli klient sam do nas coś takiego zgłasza, to bardziej to wygląda troszeczkę w takim charakterze ochrony utraty przyszłego reputacji czy wizerunku, czyli staramy się jakby przede wszystkim informatycznie zabezpieczyć ten incydent, żeby już nikt go dalej nie modyfikował, na przykład ta suma kontrolna, prawda? Czyli już w danym momencie my zatrzymujemy jakby, można powiedzieć, eskalującą odpowiedzialność prawną, która mogłaby, powiedzmy, zaczęło się od tego, ale problem nie został zamknięty, rozwiązany i on dalej ewoluuje. Więc w takiej sytuacji my posiłkujemy się informatyką śledczą w postaci biegłych, że zabezpieczamy to i czekamy później na rozwój wydarzeń.
A ja mam tak jeszcze jedno pytanie, bo wspominaliście o tym, że dowody są odrzucane czasami ze względu na jakieś niespójności. Mi się podobało to, że logi były z czasem UTC, a oskarżający czy obrona powoływała się na czas lokalny i tam była różnica 2 godzin w tych logach i to spowodowało to, że ten dowód był odrzucony.
Co sąd specjalnie nie rozpatrywał, tylko powiedział, jest
Tak, no jakby
No, dokładnie.
niezgodność, czyli wina nie?
z punktu widzenia informatycznego to jest normalne, jakby ten czas jest zgodny. No, tak. Natomiast jak często się zdarza to, że takie dowody cyfrowe są odrzucane?
Tak szczerze, to się na 10 przypadków 9 odpada w ogóle.
To jest bardzo dużo.
Ale co jest powodem?
A no to czekaj, to następne pytanie.
Już
Jeżeli masz w takim razie jakiś problem z cyberatakiem, czy z jakąś taką sytuacją, to lepiej najpierw pójść do organów, czy lepiej najpierw pójść do ciebie?
najlepiej od razu do mnie, ale powiem dlaczego.
Ale nie.
Ale nie, powiem serio.
Słuchajcie, no to bo to
Nie, bo to jest...
Nie no,
Tak, cały świat najlepiej, żeby przychodził do mnie z takimi problemami.
ale
<laughs>
Szczególnie, że mam od tego procent. Znaczy jeszcze nie, znaczy Dominik jeszcze o tym nie wie, ale po tym podcaście
jeszcze nie, ale po tym podcaście
Tu
Success fee.
tak.
leci właśnie reklama.
<laughs> Nie wiem.
na takim pasku na dole żółtym.
No tak.
No, takie wiesz, call to Dominik, nie?
Słuchajcie, wy się tak śmiejecie, ale jak wy byście mieli taką sytuację, to uwierzcie mi, że wolelibyście się spotkać ze mną, żebyśmy przede wszystkim zrobili, co mamy robić w ogóle, no nie, jak się zachowywać.
Żółte napisy, żeby to była prawda teraz.
Niż z sędzią, który nie rozumie UTC i czasu lokalnego, nie?
No tam to jest guilty i tyle po prostu, no nie? Po prostu,
Tak, ale wiesz co, ja mam tu taką...
No dobra, ale poczekaj, dokończmy to.
No.
Dlaczego najpierw do ciebie? Bo to jest rozsądne, jakby co ty byś zrobił, co może nam pomóc później tą sprawę potoczyć w odpowiednim kierunku.
no przede wszystkim, no tak. Może... Zobacz, przede wszystkim nawet bazując na doświadczeniu, bo ty jako powiedzmy ktoś, kto pierwsza ofiara, no to uczysz się, no nie?
Jesteś pierwszy raz ofiarą.
I uczysz się, już mówisz, poradziłem sobie, nie poradziłem, dopiero jak się to skończy, prawda? Nie jak już się to zaczęło. Na przykład jeśli ktoś ma doświadczenia i się uczy na kogoś sprawach, tak w tym przypadku ja tak mam, Przez to, że klienci jakby budują moje case study, za każdym razem jest inaczej w ogóle. Nawet jeśli mamy do czynienia z podobnymi przepisami prawnymi, to za każdym razem, uwierzcie mi, jest inaczej. To jest wszystko laboratoryjne, po prostu diagnoza tego wszystkiego, jak to później wykorzystamy. I przede wszystkim my, jak już sobie o tym rozmawiamy, robimy taki audyt takiej sprawy, to od razu robimy symulację tego, jak to się może rozwinąć. Znamy przepisy, możemy się zabawić w takie po prostu taką symulację, czy to jest dobrze, czy jest źle.
Wiecie, które dowody, jak te fakty zabezpieczyć w odpowiedni sposób, żeby miały moc.
Tak, dokładnie, dokładnie,
Albo wiecie, jak podobne sprawy się toczyły.
bo pamiętajcie, że jak w ogóle już jesteś oskarżony i masz już linię obrony, no to masz wtedy możliwość zapoznania się z materiałem dowodowym wtedy. Prokuratura czy odpowiednie organy udostępniają ci i mówią, to mamy na ciebie, tak? No i ty masz czas wtedy z biegłymi ze swojej strony, z zapleczem zobaczyć, co mają, czy to jest dobrze, czy można to wykluczyć. Tutaj właśnie takie kwestie wykluczenia materiału dowodowego są podstawą w ogóle w kancelarii prawnej. My chcemy, jeśli już jest taki incydent, żeby po prostu wywalić z tego jak najmniej dowodów, żeby było. Albo najlepiej w ogóle zero.
No właśnie, to mnie bardzo ciekawi, bo teraz tak, ty mówiłeś o tym, że mogą się na tym materiale dowodowym różnego rodzaju malwersacje odbywać i tak dalej, i tak dalej. Tak. No i są jacyś biegli, z których usług pewnie wykorzystacie, właśnie informatyka śledcza i tak dalej.
To jest podstawa.
No tak, ale teraz wyobraź sobie, że nie wiem, no przez ostatnie 2 lata jest taki postęp w deepfake'ach, w różnego rodzaju tych technologiach. Czy oni nadążają za tym? Bo że sędziowie nie nadążają, to wiemy, no ale oni też się jakby nie mają obowiązku, bo mają masę, wiesz, prawo gospodarcze, różne rzeczy, pewnie są od tego dzielne sądy, ale wiemy, że trudno na tym nam nadążyć ludziom z branży, a co dopiero sędziemu, który pewnie za chwilę ma sprawę o alimenty, nie? I
Tak, no dokładnie, to jest, wszystko się dzieje w tym samym czasie.
<laughs> no, dokładnie, nie? I wiesz, i powiedz mi, czy ci ludzie, z których usług wykorzystacie, nadążają za tym, co się dzieje, czy jest to, no, że to jest na pewno wyzwanie duże, to wiemy, ale jak wy to ogrywacie?
Tutaj wrócę do swojego doświadczenia. Ono mi pozwoliło zbudować taki horyzont w ogóle patrzenia na tego typu sprawy, przez to, że mam doświadczenie międzynarodowe i pracuję i w Hongkongu, i w Londynie, ale to brzmi tak bardzo wyniośle, ale to są po prostu tam takie same sprawy, tylko w innym systemie, prawda, prawnym, bardziej takim globalnym, albo system common law, albo bardziej tutaj lokalnym. I teraz tak, podstawowe rzeczy. Czy organy nadążają? One, prawnik ci powie, prawo, ale zawsze jakieś prawo, prawda? Bo musi ono obowiązywać, ale prawo dotyczy nas wszystkich, ale pytanie, w jaki sposób ono będzie dotyczyć ciebie i w jaki sposób, czy ty kolizyjnie będziesz miał z nim kolizję, czy po prostu tylko punkty styku, złożysz wyjaśnienia i pójdziesz dalej. I teraz tak, sądy, one ewoluują wraz z case study, jakie są w ogóle w stadium przypadku. Jak jest dobry biegły i fajnie się wykazuje, ma duże już podobnych spraw, to ten też referat sędziowski zdobywa do niego zaufanie, bardziej go już ratinguje, już jest biegłym, jego wypowiedzi coś znaczą, bo sąd tak naprawdę nie zna się na tym. Totalnie. Jego wiedza jest procesowa i Wiedza procesowa. On w ogóle, nawet gdybyśmy znaleźli sędziego, co jest super informatykiem, to on nam nic nie pomoże.
Czyli ogólnie, ponieważ twoja kancelaria, bo trochę o tym rozmawialiśmy, wybrała taki kierunek, że się specjalizuje teraz właśnie w tego typu sprawach, no to można pokusić się o tezę, że wyprzedzasz trochę jakby procesowo i jakby jeśli chodzi o twoje doświadczenie, to co się dzieje teraz, no już nawet nie w polskich sądach, ale po prostu w prawodawstwie związanym z cyber, więc dlatego najpierw lepiej do ciebie, bo po prostu masz o wiele większe experience i tak dalej.
No możemy o tym pogadać, możemy to po prostu jakoś poukładać. Lepiej ze mną, czy nawet z kancelariami, które też już zaczynają właśnie takie sprawy. Im
Dobra.
I lepiej jak
więcej, tym lepiej.
Słuchajcie, bo kończy nam się.
najszybciej, bo regulatorzy mają oczekiwania. Poczekaj, i lepiej jak najszybciej, bo to jest ważne, co chcę powiedzieć, Mikołaj. I lepiej jak najszybciej do ciebie, bo regulatorzy też narzucają konkretne terminy, kiedy trzeba pewne rzeczy zgłosić, jeżeli jesteśmy już
Zaraz to ocenię.
Tak. I dodam jako uzupełnienie twojej dyskusji, że ci wszyscy, którzy właśnie w legislacji pracują nad tym wszystkim, tak samo robią szkolenia, tak samo zatrudniają też takich ludzi jak mnie czy innych informatyków, do tego, żeby właśnie ich uświadamiać po prostu w tym wszystkim, jak to wygląda, żeby ten proces trwał jak najkrócej, nie było przewlekłości postępowania.
ofiarą pewnych rzeczy.
Dobrze, to słuchajcie, spinając temat, jakbyś mógł tak podsumować, masz dużo pracy, jest tego coraz więcej?
Uważam, no mam bardzo dużo pracy, jest tego coraz więcej, nie wiem, czy to dobrze, czy źle. <laughs>
Zależy.
Dla ciebie dobrze.
No wiesz, wszystko zależy oczywiście od klienta.
I najważniejsze, czy
No.
Słuchaj,
z hasłem podcast MWT nasi obserwujący mogą liczyć na dodatkowy rabat?
Oczywiście tutaj wszystko od razu dostajecie 70% zniżki. <laughs>
Od zawyżonej ceny oczywiście.
Od zawyżonej ceny o 80%.
Tylko musicie powiedzieć nazwę konferencji, na której dzisiaj wystąpiliście.
nie cieszymy się, że jest coraz więcej incydentów bezpieczeństwa. Cieszymy się, że masz coraz więcej pracy i cieszymy się, że znalazłeś dla nas czas.
Ale wczoraj dość dogłębne było takie podsumowanie z jednej konferencji, że twój zawód jest trochę jak dentysta, to znaczy ludzie w Polsce za bardzo nie dbają o profilaktykę, tylko przychodzą, żeby nie było już gorzej, bo coś zabolało, więc my zachęcamy do tej profilaktyki, porozmawiania, co można zrobić wcześniej, jak przygotować organizację procesowo, technologicznie, nie tylko z waszym działem IT, ale też z prawnikiem, który się w tym specjalizuje.
Dziękuję bardzo. Tak, tak.
Dzięki.
Dziękuję bardzo. Super.
Dzięki bardzo za udział.
Dziękuję.
Trzymaj się.
Dziękuję.
Hej.
<laughs> Wbiegam na stadion, więc. <laughs>